Legionowo. Pamiętacie takie namioty? I Ganga rozpalał tam ognisko, też palił tam w takim palniku. Zobacz, to jest normalny płomień, ale już rozpalony palnik, a on czasami dopompował paliwa do tego, więc buchał płomień po prostu przez to wejście, taki smok, tak? O, Ganga coś gotuje. No i to było bardzo wesołe. Na przykład miał super psychę. W największym upale siadał na butlach gazowych w słońcu, po prostu siedział i dyskutował, jarając peta albo paląc jakieś ognisko czy jakieś śmieci. No macie tutaj przykład, tak? Siedzą po prostu na butlach gazowych, słońce 40 parę stopni, jarają ognisko. Tu Ganga znalazł flagę, dobry Ganga. On na przykład nie kumał, że wieszał zawsze ten radom w drugą stronę. On miał po prostu go powiesić i tyle. Nie, znaleźć go i powiesić. No. On tutaj niby nam pomagał, ale tak naprawdę my nie wiedzieliśmy, dlaczego on jest taki pilny przy tych literkach, tak? On po prostu zapamiętywał, jak dana litera wygląda, pytał nas, co to znaczy tutaj i my na przykład mówiliśmy, że to jest expedition, tak? On, aha, expedition, a co to jest? No to jest ta nasza wyprawa. I on, brał kawałek kartki, zapisywał sobie literki po kolei. Expedition, okej. A jak jest kucharz? Cook. A jak to będzie? No cook, tak jak słyszysz. Aha, dobra. K, U, U, K. Tak będzie? Tak. A, super, bomba. I on gromadził taką informację, tak? No i myśleliśmy, że no nie, no, uczy się języka przy okazji. Ale zaraz zobaczycie, jak on się nauczył tego języka. To jest obóz pierwszy. Bardzo czym wyżej jest trudniej robić zdjęcia, ponieważ po pierwsze jest niska temperatura, musicie zdjąć rękawiczkę. Jak świeci słońce, to jest wszystko ok. Jak jest zimno, to jest to ostatnia rzecz, jaką myślicie, żeby zrobić zdjęcie, więc dużo zdjęć zazwyczaj jest z bazy, a mało zdjęć jest z góry. Dobra. I teraz popatrzcie sobie, ja nie wiem, co to znaczy, on tu mógł napisać, że pierwszy zdobywca tej góry, tak? Ganga Verma, tak? Expedition, żywcem zerżnięte z namiotu Hanacha. Expedition 2009, Cook. A, żeby wiadomo, że Pola, nie? Mordka uśmiechnięta, buty dostał, zadowolony. Uwaga, stoi taki monument. Jakbyście chcieli być kiedyś pod Nanda Devi, jak zobaczycie tą wielką naszą, ten monument, to poszukajcie, obok stoi niewielki taki monument Gangi właśnie. No, on został bohaterem na pewno. No tu mamy już kolejną wyprawę, czyli mamy na przykład ostrzenie noży, tak, dwuosobowe, to co powiedziałem, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło i nie ma bezrobocia. Zebrałem ekipę 2 lata później i stwierdziłem, że jak widziałem tą taką najpiękniejszą górę, tą taką dziką, fajną Kusum Kanguru, czyli trzej śnieżni bogowie, no to organizuję tam wyprawę i jedziemy, tak? I nie wiem, nie chciałem się jakoś buńczucznie nazywać kierownikiem, naprawdę już zbliżam się do końca, to już ostatnie chwile.
Nie chciałem się nazywać jakoś buńczucznie kierownikiem tej wyprawy czy coś, więc zabroniłem jakby nazywania mnie kierownikiem, powiedzmy, byłem takim pomysłodawcą, no ale się nie udało tego ominąć, ponieważ ta biurokracja w Indiach i w Nepalu jednak wymaga tego, żeby na tych pozwoleniach ktoś figurował, kto za to odpowiada. Dojechaliśmy znowu do Katmandu. W Katmandu było wiele przygód, zorganizowaliśmy tragarzy. Jak chcecie przygody z duchami, no to są duchy. I pojechaliśmy tam w 9 osób. Dolecieliśmy znowu do Lukli samolotem. Mamy tam taką zaprzyjaźnioną, to znowu dzięki Krzyśkowi Wielickiemu, taką babcię, która zawsze nam pomaga w zorganizowaniu tragarzy. Ona bardzo lubi Polaków. I znaleźliśmy 14 tragarzy. Zapakowaliśmy na nich wszystkie rzeczy. Oni jeden dzień szli zgodnie z tym szlakiem pod Everest i wieczorem pokazaliśmy im i słuchajcie, dzisiaj tu nocujemy, a jutro skręcamy do tej doliny dzikiej i nasz szczyt jest tam. Oni spojrzeli na tą dolinę i tak jak stali, wszyscy rzucili te ładunki, nie wzięli nawet kasy za ten pierwszy dzień i pognali w dół. Mówimy, kurde, co jest? I nawet się żaden nie zapytał o kasę, chociaż zarobili, no chociaż tą jedną dniówkę. Mówimy, nie, no jakieś jaja, coś nie wiem. Nie bardzo wiedzieliśmy, o co chodzi. Też nie bardzo wiedzieliśmy, o co chodzi, ale to akceptowaliśmy. Jak ta babcia, właśnie ta nasza znajoma niejako, jak usłyszała kusum kanguru, to pierwsze, co powiedziała, w ogóle przerwała swoje tam te zajęcia w tym jej hoteliku i powiedziała, że ona musi odprawić pudżę. Pudża to jest taka msza nad nami. No i tam to sypanie ryżu. Tylko to nie było takie naprawdę to takie dla turystów, tylko ona jak to usłyszała, to naprawdę się przeraziła. No kurde, o co chodzi? Dostaliśmy takie czerwone tasiemeczki na szyję i powiedziała, że pod żadnym pozorem tego nam nie wolno zdjąć, dopóki stamtąd nie wrócimy. No, stwierdziliśmy, no nie będziemy łamać ich takich tradycji religijnych, zaakceptujemy to wszystko, okej, niech tak będzie. Trochę nas zdziwiło to, że uciekli ci nasi tragarze. Zostaliśmy, co prawda, w dosyć cywilizowanym miejscu, ale no kurczę, nie mamy tragarzy, a mamy naprawdę kupę sprzętu do wniesienia. No więc miałem taką mocną ekipę, rura nam nie wymiękła, więc taki Rycho powiedział, Galu, spoko, to 700 kilo weźmiemy po prostu na plecy i będziemy